Ale niepotrzebny mi jest teraz milion widzów, bo sobie gram w TFT, mam giga zajawę na gierę. Chciałbym na Paryż mieć jakiś top performance. Chciałbym w Paryżu wyjść z dnia pierwszego. Jak wyjdę w Paryżu day one na turnieju, o, to będzie sukces ogromny. Nie, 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 w Paryżu to nie jest turniej streamerów, to jest turniej normalny prosów, nie? Na nowym secie, no, w grudniu. Jak prosów, to co ja tam robię? No właśnie dostałem invite'a, wiesz? Z racji tego, że dostałem inwa, chciałbym zagrać jak najlepiej. Będzie live z Paryża, będzie, mam nadzieję, że będzie, bo w Chinach, jak byłem w Makau, to jest podobny turniej do... Podobne coś do tego, ale raczej bardziej jak Makau, ale z Makau chyba nawet filmu nie nagrałem, bo się nie dało, bo nie dali mi nagrywania. 10-16 grudnia, z tego co pamiętam. Ale ja mogę odpaść dnia pierwszego, więc nie bierz wolnego, no nie wiadomo jak. I to mówię bez kapy, jest możliwe, że odpadnę, nie? Tak, kupon też leci, no. Tak, mentor ustawił to, ile ma oszczędności jako cel donate'ów. To nie jest to, ile wysłali mu widzowie, tylko to jest to, ile on sobie tam wpłacił na IKE. Gdzie byłem, jak mnie nie było? Przecież mnie nie było 2 dni, byłem w szpitalu.
Już wam mówię, że wiedzą na 100%, bo chłop stoi w dolnym tunelu plecami do shorta. Patrzy schody. Nikt nigdy tak nie gra, zwłaszcza na 10. levelach. Trzeba być imbecylem, żeby tak stanąć. Plecami do shorta. A chłop stał bezpośrednio plecami do shorta w dolnym i patrzył w górny tunel. Wiedział, że idę. Już wam 100% mówię, no nie? <laughs> Nie, no tak.
Przez smoka mnie zabił.
Shorta wyszli. Ale mordo, oni wprost powiedzą, stary, jak grasz na swoich nikach z Twitcha czy tam z czegoś i nie masz delaya, to jest tak, jakbyś się prosił o chuj do dupy.
Bez kitu. Nie lizałem stóp Oli, nie jestem w ogóle stopolubny. Powiem więcej, nie kręcą mnie stopy, a nawet kurwa brzydzą. Mnie to kręcą duże dupy. I duży iloraz inteligencji, tak. Nauka mnie kręci. Był taki klasyczny szocik, pamiętacie pewnie. Nie no, ale Ole to ja zhightrollowałem, jak Lisina na siódmym. Ola to jest taki Lisin na siódmym, naprawdę. Znaczy masaż stóp mógłbym zrobić, gdyby mnie Ola poprosiła, ale to nie jest kurde w ogóle podniecające, ani dla mnie, ani dla niej. Ja rozumiem, że kogoś mogą kręcić stopy, ale no kurde, nie nas. A jak się poznaliśmy z Olą? Okej, bo ty nie znasz historii. Ola jest ode mnie starsza generalnie 3 lata i my z Olą byliśmy na turnieju szachowym. I wyobraźcie sobie, że to był ten 2021 rok, gdzie ja tam świeżo pobiłem rekord Twitcha wtedy i pojechałem na turniej Mistrzostw Polski w szachy akademicki. Tam była Ola. No i ja tak mówię, kurde, taka ładna dziewczyna, atrakcyjna, charyzmatyczna. Chuj w to, ja nie mam czasu teraz, ja jestem streamer, nie będę się angażował w związki. No i tak śmiesznie wyszło, że tam się poznaliśmy, jakoś zaiskrzyło. Zawiązałem jej buta w windzie, dokładnie, to był game changer. Normalnie klęknąłem i zawiązałem buta. Nie mówię do niej momi, <laughs> ale byłoby to trochę cringe'owe. Mógłbym kiedyś spróbować. No ale 3 lata diffu wydawałoby się, że dużo, a w ogóle tego nie czujemy. Powiedziałbym nawet, że czuję się starszy. Stary, no zamówiłem pizzę do złego miasta, bo byłem pijany.
Mistrzostwa Polski grane są w Katowicach, ale mieszkamy w Chorzowie, czy tam na odwrót. I popierdoliły mi się te adresy. Zamówiłem do chyba Chorzowa, a byłem w Katowicach albo na odwrót, już nie pamiętam. No tak, powiedziałem Oli, że jestem trochę sławny i ludzie będą do nas podchodzić. Mega w chuj cringe, ale taka była prawda. Bo naprawdę wtedy jak szliśmy przez Łódź, no to w chuj ludzi podbijało. To był taki pik pików. Strasznie przejebane czasy w ogóle. Mogę wam powiedzieć, że pieniądze są fajne, nie? Naprawdę, pieniądze są spoko, pieniądze nie śmierdzą, ale rozpoznawalność dla mnie jest przekleństwem, bo jednak lubię prywatność. Znaczy, to nie jest tak, że ja wybierając bycie streamerem sprzedaję prywatność dla hajsu, bo raczej staram się ją trzymać, tylko fakt faktem, że stałem się jakoś rozpoznawalny, ale wiecie, no ja jestem kurwa taki przy kimś, kto naprawdę jest rozpoznawalny, taka Doda, Wojewódzki, podejrzewam, że Multi, chociaż on to bardziej dzieci, Friz to samo, Friz, Multi bardziej dzieci, młodzież, ale taki kurde Lewandowski, Doda, Wojewódzki, to przecież kurwa dla mnie to już inwalidztwo. Kto to Lewandowski i Doda? Streamerzy mniejsi. Doda jest overhyped. Doda się skończyła. A jaki jest paradoks Dody? Paradoks Dody jest taki, że mówi, że ma 180 IQ i każdy w to uwierzył. A na mieście do siebie często podbijałem, czy tylko na turniejach? Na mieście, właśnie mówię na mieście. Tylko w Warszawie mam w miarę luz. W Warszawie ludzie po prostu chyba są przyzwyczajeni, że mogą kogoś widzieć w TV czy w necie i nie ma takiej fascynacji, ale im mniejsze miasto i ktoś rozpozna, tym dziwniejsze interakcje, kurde. XN, fuck, marry, kill, Doda, Fagata, Natsu. A, żeś wylosował. A, żeś wylosował, kurwa. Weź, to ja bym tutaj zajebał tripla R-ką Dariusa. I nie powiem, bo niektóre ciałka mają ładne, ale no to są dla mnie kurwiszcze w większości, stary. No jakby akurat pod tym względem samotności Dodzie współczuję, bo jej status majątkowy, jej status społeczny, pozycja, pieniądze, show biznes sprawiają, że faktycznie ciężko będzie jej znaleźć partnera. Bo kto może być lepszy od... Jakby wiesz, kobieta lubi czuć ten safe zone i nie wyobrażam sobie sprostać <laughs> wymagań Dody. Ona musi mieć wyjebane do wymagania. Powiedzmy, że ma ku temu jakieś powody, no. Jest szansa, że ona będzie całe życie sama. Jedyny, który ją tam gdzieś stukał, to był chyba Nergal, ale to było dawno i nieprawda. Podejrzewam, że chłopy, ona już też jest w takim wieku, że chłopy to się ślinią, ale na jej pieniądze. I to absolutnie bez kapy mówię. Idealna dla Kubona? Kubon z Dodą? No shipuję ich. Ja nie mam znajomych. Nie mówią do mnie znajomi, nie mam znajomych. Nie, no nie jest to raczej sad. Samotność jest wspaniała. Czasami trochę smutna, ale rzadko. No ja jestem z Olą, no nie? To już jest duże wypełnienie luki potencjalnej jakiejś samotności, prawda? Wszystko robimy razem. Ale mam jeszcze rodzinę, garstkę przyjaciół. Po co więcej? Mam kilka osób, którym mogę ufać. To jest bardzo cenna, wydaje mi się, współcześnie cecha, że możesz komuś ufać. Jeszcze w takim, że tak powiem, otoczeniu influencerskim, no to kurczę, mega. Nie no, faktycznie nie jestem tak bardzo samotny.
Bo faktycznie ten streaming to jest taka para relacja, siedzę z ludźmi, wy mnie słyszycie, ja was słyszę, ale to nie jest taka zdrowa interakcja, a tak, żeby wyjść z domu, to powiem wam, kurwa, najgorsze są laski jednak. Możecie wierzyć lub nie, ale ja normalnie idę czasami z Olą na jakieś eventy, każdy wie, że mam dziewczynę, a i tak te suki się ślinią, no jest mi głupio przed Olą. Starałem się antyspołeczny, bo uwierz mi, że ludzie stali się bardzo interesowni, jak mnie widzą. Na mnie czy na pieniądze, ale stary, ja nie mam nie wiadomo. Jak się zastanowisz na tym, to tak naprawdę jestem biedny. Prawdziwe pieniądze, żeby mieć, to trzeba naprawdę kraść i to w chuj. Na wacie najłatwiej, wydaje mi się. Przecież miałem w tym roku epizod biznesowy i liznąłem trochę świata od wewnątrz i powiem wam, że w chuj jestem nie biznesmen.
Wie pan, co to znaczy trapen? Nie pracować, a zarabiać.
Pojebany to już ponad 4 lata.
Mela Pustelnik? Dzięki Melcia za 4 lata. Ty, Melcia Pustelnik w tym roku chyba już będzie pełnoletnia, więc może na Drunk Among Usie być. <laughs> Nie widzę powodów, dla których miałby być Ortiz. No bo wiele ludzi źle zinterpretowało tą dramę, no bo nie wchodziłem też w szczegóły, ale raczej go nie będzie. Arquela bardzo lubię. Krzysiu? Goat. Krzysiu na pewno na Among Usie będzie. Krzysiu, Defles Hiszpan, Nitro, Suchar, Kubom, wiadomo Ola. Jeszcze będę myślał. Może Demons? Dobra, napieram dalej, no. Jakbym miał być zwierzętem, to co to by było? Dziobak, koala, mrówkołek, iguana czy szopracz? A raczej nie dziobak. Kurde, koala jest spoko. Silne są. Mrówkojad też. Wiesz, że koala ma bardzo ubogą biedę, przez co muszą jeść tego gówno liściowego eukaliptusowego w chuj, przez co nie mają energii na nic, jak spadną z drzewa, to dla nich pewna śmierć? To brzmi jak ja. Koale są głupie, jak zerwiesz im liścia z eukaliptusa, to jebane umrą z głodu, bo laga mózgu dostają, jak nie mogą zerwać i im nie pasuje? Serio? Nie, no, niemożliwe. Koala śpi 20 godzin, a resztę dnia je. Przecież to jest k***wa Kubon. To jest Kubon.
W australijskich lasach żyje jedno z najbardziej uroczych zwierząt na świecie. Ma niewielu wrogów, wcale nie przez swój przyjazny wygląd ani wyluzowane podejście do życia, ale dzięki temu, że żywi się trującymi liśćmi eukaliptusa. Jak to możliwe? I czy to pożywienie sprawia, że koale są tak spokojne?
Ja pierdolę, co?
Dorosłe osobniki osiągają rozmiary od 60 do
Przepraszam, ale na początku myślałem, że to jest fiut.
85 cm i ważą od 4 do 15 kg. Koala ma dużą głowę w stosunku do reszty ciała. Nie idzie to jednak w parze z wielkością mózgu, bo spośród wszystkich ssaków mózg koali jest jednym z najmniejszych w stosunku do masy ciała. U koali proporcja wynosi około 1 do 500, a dla porównania u człowieka jest to około 1 do 40. Koale są roślinożercami, a ich ulubionym pożywieniem jest trujący eukaliptus. Można byłoby więc pomyśleć, że tak naprawdę zjedzą wszystko.
A to nieprawda. Koale są dość wybredne, bo spośród dostępnych kilkuset gatunków eukaliptusa wybierają tylko około kilkudziesięciu.
Tylko to najbardziej trujące.
Eukaliptus nie jest zbyt pożywny, więc koale potrafią zjeść dziennie nawet pół kilograma liści. Eukaliptus zaspokaja również większość zapotrzebowania organizmu koali na wodę. Na jedzenie koale poświęcają od 2 do 4 godzin, a gdy śpią, trawią pokarm.
Ćpuny.
Ich życie kręci się więc wokół jedzenia i spania.
Kubon.
Choć może się wydawać, że tryb życia i senność koali wynika z tego, że ciągle są na haju, bo spożywają substancje zawarte w liściach eukaliptusa, naukowcy obalają tę tezę. Liście eukaliptusa nie wprawiają koali w odurzenie, dlatego że jej organizm jest wyposażony w specjalne enzymy, które neutralizują toksyczne substancje zawarte w liściach.
To jest ten koleś na tym TikToku? Bo jest taki ten koleś, który... O tak, ja go kojarzę. On jest całkiem zabawny.
Misie koala, imbecyle, gwałciciele oraz leniuchy, kurwa, a to dopiero początek ich zalet. Misie koala, to tak naprawdę nie misie, a torbacze, żyją w Australii. Australia to taka szuflada Pana Boga, gdzie wkłada wszystkie swoje pojebane i ekscentryczne projekty. A to, że koala to dosyć ekscentryczny projekt, niech świadczy na początku ich dieta. Jedzą one liście eukaliptusa, ekstremalnie toksyczne, ekstremalnie dające mało energii. Koala mogły wybrać do jedzenia, no nie wiem, kurwa, wszystko inne, natomiast wybrały to toksyczne, mało kaloryczne gówno. A że ten szajs trawi się gorzej niż żarcie z KFC, no to układ pokarmowy koali jest bardzo długi. Proces trawienia trwa bardzo długo, trochę jak czekanie w kolejce na NFZ. Trwa aż 100 godzin. No ale misie koala nie od zawsze jedzą liście eukaliptusa. Jak są małe, piją mleczko mamy. A kiedy muszą przejść na pokarm stały, jako że nie mają odpowiedniej flory bakteryjnej, żeby te liście eukaliptusa trawić, to muszą wyposażyć swoje jelita w taką florę. A jak to zrobić? No poprzez wcinanie gówna własnej matki. Kurde, to już kolejne zwierzę, które omawiam, które wcina kał.
Co?
Zastanawiam się, czy może nie spróbować, może omijam je coś wspaniałego. Nie, powiem wam, że przereklamowana sprawa. No tak, ale jako że liście eukaliptusu nie dostarczają zbyt dużo energii i trawienie jest dosyć też energochłonne, to misie koala śpią kurwa po 20 godzin dziennie. Chyba znalazłem swoje duchowe zwierzę. A co robią misie koala, kiedy akurat kurwa nie śpią? No wykorzystują bardzo nobliwie to okienko egzystencjalnej aktywności i postanawiają trochę pogwałcić. Zrobię ci z brochy drugi wołen, maleńka, <laughs> hehehe. Nie zapominaj mi także o fakcie, że misia koala to pierdolone, jebane imbecyle. Ich mózg jest gładki jak piersi z kurczaka, zero fałdki. Zostawisz takiego kurwa w pokoju pełnym liści eukaliptusa i po prostu nie ogarnie, że to jest jedzenie, póki nie jest przytwierdzone do drzewa. Woli po prostu umrzeć z głodu. Trochę jak Sims, który jest w basenie i usuniesz mu drabinkę.
Ma downa. Warto jeszcze zaznaczyć inną ewolucyjną ciągotę koali do śmierci. Każde zwierzę ma zęby normalne, w sensie rosną im przez całe życie, albo mają tylko zęby trzonowe na dole, ale bardzo twarde podniebienie. Koala postanowiła zrezygnować z tych ewolucyjnych korzyści i kurwa, jak zęby im się rozpierdolą, to postanawia, o, czas umierać. Więc niech was nie zwiedzie ten słodki ryjek misia pysia, żeby walczyć z propagandą, którą wciskają nam do łbów już od dzieciństwa. Realistyczne intro tej kurwa bajki z dzieciństwa.
Kiedy grozi ci głód lub często cię odwiedza pech, ewolucja sprawi, żebyś szybko zdechł. Hej, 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 zębów coraz mniej. Braci koala para, choć mózg im wciąż nawala. Braci koala para, karmi ich sraką stara w każdej chwili złej.
Misie koala.
To była fajna bajka. Lubiłem tą bajkę. Mi się podobał odcinek, jak się wjebali w jeden z dwóch budynków w tym swoim polocie. Co? Był taki k***a pałolot. Nie no, myślę, że zaczynanie palenia powinienem już w tym miesiącu zacząć, żeby już na Paryż po prostu nie palić. Zwykłe szlugi to idzie łatwo rzucić, ale te k***wa smakowe są takie dobre. A na samą myśl, że rzucam palenie, czuję się tak insecure. No to już laścik, ta. No i na chuj. Kurwa gotować. Ja pierdolę. Dobra, to chociaż zgiftujcie suby, ja za te pieniądze kupię jutro kwiaty, okej? Serio mówię. To jest dobry pomysł. Plus w sobotę spędzę z Olą. Myślicie, że mi się chce z wami siedzieć, kurwa? Jak mogę spędzić czas z Olą? Dziękuję, Bambo, za suba. Dobra, będzie na kwiaty już jedna róża więcej w bukiecie. Wiecie, jakie kwiaty są drogie? Jak sam skurwiel. Czy za 100 subów obudziłbym Olę? Za 100 subów tak. Powiedziałbym tak, kochanie, zarobiłem właśnie potężne pieniądze. Aczkolwiek na przykład za 100 subów nie zrobiłbym teraz 2-4 streama. Nie, za 300 subów bym się nie ogolił na łyso, bo mi Ola nie pozwala. Tak, na Polsat Games jest Olaczka, no. Dawno temu Ola miała deala z Polsat Games. Grała w horrory, fajna seria, ale obiła się bardzo dużym echem w ogóle. To była najchętniej oglądana seria w tej telewizji. Ale nie przedłużyliśmy kontaktu, już nie pamiętam. Dawno. Oni sami zagadali do Oli. Nie, to nie jest tak, że się zgłosiliśmy. Szczerze? Szkoda spermy na ten patch. Nie było kurwa gorzej. Nie było. Pierdolę, jutro bez TFT. Może się jutro nie odpalam w sumie. Nie chce mi się grać. Dawno nie było tak spierdolonej mety. Ogarnę Among Usa. No nie chce mi się, kurwa. No nie chce mi się. Nie, naprawdę, szkoda, szkoda czasu. Dobra. Dobranoc, powiem.
Wiksa, wjeżdża Wiksa, pod językiem trzyma fiksa, podzespoły w toalecie, woda Red Bull przy bufecie.